Okej, jeszcze nie, ja się rozpędzę trochę.
Cześć, siemanko, ze mną jest yy, braciak. Witam w serii Gospo Wujaszka.
Siema.
Jedziemy na stację. Zatankować autko nasze.
Ale muza.
Naszą audicę, muza se leci.
Angel Szyku Spiritus.
Gorąco.
To tutaj? Tutaj o. Dawno tu nie byłem.
Czekaj, teraz.
Panie. Ale po hamulcach. Dobra, weź zatankuj.
No już, już, wysiadam, czekaj. Tam cofnij.
Dobra. Tarczy. Daleko, ale...
Pyk, dobra, tutaj, o tu. Zyk. Dobra, idę, idę tam zapłacić.
Dobra.
Siadaj do autka.
Dobra. Tu, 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 tu.
Dzień dobry. Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry. Ym, Słucham, co tam?
Ja tam za paliwko diesla. Tam, diesla.
Y, sto dwa złote. I jeszcze mam pytanko.
Chyba...
I tutaj y, chce pan jakiegoś donatka albo jakiegoś babeczkę?
Nie, dziękuję.
Albo olej, tutaj mamy olej, albo jakieś farby.
Nie, dziękuję.
Już połowa poszła tego, co natankowałeś.
Dziękuję.
Ja na gazie ręcznym tutaj.
Dziękuję. Ja chcę kartę, panie.
No dobra, to jeszcze tylko tyle, nie?
Co tu się dzieje?
Tak, tyle.
Co tu się dzieje? <clears throat> Halo?
Dobra.
Dobra.
Dziękuję, do widzenia.
Jakieś problemy?
Kartą, do widzenia.
A?
Ustawiać? Okej. Jedziemy.
Patrz na to. Firmowe paliwo!
Dobra, jedź tam, jedź.
<laughs> I patrz, rusza!
Dobra, jedź.
Gaz ręczny. Jaki gaz ręczny to Audi jest.
No to co? Idziemy tam na gospodarstwo wujasza.
O! Ze sprzęgła mu dałem.
Wuja. Idziemy na gospo wuja. Powoli tam jedź, braciak.
Nie, bo powiem ci, to ma tyle mocy, naprawdę. W ogóle zejdę z tych obrotów, bo ja... Bo my nie dojedziemy. To tuti? Czekaj, bo trochę...
Dobra, muszę dobrze.
Ja otwórz bra.
Już ci tam otworzę. Dobra, sobie wysiądę.
I to jest takie szybkie, normalnie patrz. Ja, ja se zwalniam. W ogóle wszystko tutaj, wszystko dobrze, ładnie.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj tam.
Od razu na wsteczny.
O tu chyba staniesz, co nie? O tutaj, braciak.
Manewruję.
O tu. O, wuja przyjechał.
Ujo.
Wujo jednak. Wuja, wujo. Idziemy tam do wuja się, się przywitać.
A w sumie tamtędy.
Chodź, idziemy tamtędy. O,
Dobra, zostaw.
Jedziemy do wuja. Porto zdrowie trochę się przebiegniemy.
Dobra, czekaj, ja tak... Ej. O! Widziałeś ten trik?
Dobra. Hop. Przez płotek. Kurde, bo mnie przejedzie jeszcze wuja.
Siema. Ty wuja.
Kurde! Precz mnie stąd demony!
On
Wyjeżdżę z tego
Dobry wuja, wuja, hej!
poszedł, on poszedł z tamtej strony!
gospodarstwa!
On z tamtej strony poszedł.
Mam to Audi.
Wuja.
Ło! Siema!
Siema wuja!
Siema. Jak Jezus Maria, siema Filipek.
Siema.
No, cześć Antoś!
<clears throat> Co tam u ciebie? Opowiadaj.
Cześć wuja, co tam u ciebie?
Kurde, dobrze, chłopino! Jezus Mariusz, czekaj, to bo jakieś powiadomienie mi na telefonie przyszło. Ja, ja, ja już wam dawno nie widział. Fuck, wy nie wiem. Widzieliście, jaką dostałem, widzieliście, jaką ładną ciężarówkę dostałem?
Chodźmy zobaczyć, braciak.
Dwa lata temu? Od firmy?
Czymś tam jechałeś, nie zwróciłem uwagi.
A, od firmy dostałem.
Ale dafik.
O kurde, jaki fajny dafik.
Przy, przy, przywiążą obornik.
Panie.
O, to dobrze.
Daj do środka wsiąść.
Przydać nam się.
Wsiądź z drugiej strony, z drugiej strony.
Otworzysz mnie, otworzysz mnie tu drzwi.
Nie mogę.
Otworzysz mnie tu drzwi.
Zaklaśnięte, zaklaśnięte.
Ale poczekaj.
Z buta, braciak, z buta.
Patrzę. Patrzę. Fajnie, nie?
Panie.
A, a, czekaj.
Elektryczne szyby.
E, e, braciak!
A?
Klimatronik.
Braciak!
A, je, je.
Dwa łóżka. Co, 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 co?
E, stój tam! Braciak, ja idę tam e, oprowadzić gospodarstwo.
Dobra.
Dobra.
Chłopaki.
Co tu drabina robi w krzakach? Bo ja nie zgubiłeś? Przypadkiem? Nie.
Kurde, chyba zgubiłem.
Zgrabiarka, przetrząsarka, siódma gwiazdówka, siedmiu,
Chłopaki, jak coś, jak coś, to ja, jo, jak coś, to ja jodę.
siewnik, kon, powiedzmy kony, siewnik kolejny,
Chłopaki!
łądka,
Chłopaki!
Co?
trzydzieści, trzydzieści, trzydziestka ósemka, ósemka, nieważne jak to tam.
Jedzie ktoś ze mną obornik wywieźć?
Jakiś tam ten.
Nie. Antek! Chodź, chodź tu.
Co? Czekaj, bo tam oprowadzam gospodarstwo.
Patrz jaki patent! Tam jakaś w krzakach przy... była yy, drabina.
Kultywator.
Ej, przerwij na chwilę.
Sadzarka. Ta... No co?
Chodź, chodź tam młode, chodź, to jedziemy ten.
Czekaj chwilę.
Je, jedziemy.
Pat patent znalazłem.
Talerzówka.
Trzeba przez śmietnik przeskakiwać, jak brama zamknięta.
Autosanka.
Drabina ma zas...
Kolejna przyczepka. Zobaczy do przewozu nasion, wiecie.
Beczka me procy tam. Na gnój będzie od krówek.
Chłopaki. Dobra, chłopaki.
Może nawet z kibelka. Żartuję oczywiście.
O, nie no, bierzemy kibelkę tutaj.
Chodź ta, chodź ta.
Roz, rozrzutnik.
Chodź.
Nie, chwila, to ja tutaj załatwię.
O kurde, pług. Pług. Teraz skibówka. Pług trzy skibówka.
Jak przyjedzie, to będzie starał.
Pług trzy skibówka.
Dobra, drzwi się zakleściły.
O, ładny masej.
Drzwi się zakleszły.
No i co? Yy, drabinka, rower,
Zara tam stuknę.
<laughs> Ej, gdzie tu się spuszczało, a tu się nie spuszczało.
kopaczka, posiewacz, kosiarka, podkaszarka,
Czekaj.
Wodek.
koszyk, wiaderko,
Czekaj, bo dawno nie przeczesałem. <laughs> Weź tam przed łeb.
brony trójki, opryskiwacz,
<laughs> Nie, ale kopa sprzedał, ale mi kopa sprzedał, prawie aż wpadłem.
Chodź, chodź tam. Dobra. Młod, młod.
jawa,
Pokaż co tu.
Ej, chłopa.
no i nasza uliczka.
O. Ale co ty tutaj za bałagan?
Ja jestem dawno nie był.
Bagałan.
Oczywiście wuja Polonez musi być.
Za bagałan.
I dobrze.
O!
Mło, młoda, czekaj, ta kur... Odejdź, odejdź. Kur... Chodź tam, młodziaki. Idziemy do Jaffa i pojedziemy obornik tam odstawić.
Do Jaffa idziemy?
Jedziemy obornik wywalić.
A to ty dafem wozisz, nie przyczep.
No, jak tam chce więcej, no to dafem. Jak chce, jak chce, jak chce więcej, no to dafem.
Dobra, ja biegnę. Dobra. W sumie.
Jak chce mniej, no to ciągnikiem. Daj ta!
Dobra, braciak. Z racji takiej, że ty nagrywasz, to ty pierwszy.
O, dziękuję, braciak.
Ty, ty tam połóż się, młody.
Albo w sumie. Ja się położę, o.
Czekaj, jak to był starszy? Antek czy Filip? Bo nie pamiętam.
Antek.
Ja byłem starszy.
Półtora roku.
Hmm. Ja nie, nie zawsze nienawidziłem tutaj jeździć, jak jeździłem zawsze.
No pa... Tak. Prawie się zakopałeś. A nie, bo tutaj taki rów.
Spokojnie, bo tu jest...
A tu braciak se leży.
Czekaj, bo tu... Czekaj, bo tu możemy dać... O, podwyższenie na maksa, widzisz?
W dafie.
Jakie ty... Normalnie.
Braciak, bo jeszcze wypadek się stanie.
Ty masz takiego tego dafa wypa wypasionego. Nawet... Nie.
Co ja się będę?
Regulowane.
Trzeba wolno jechać, bo szkoda.
Ty, gdzie tak na obroty?
Wolno jadę. Ja na jednym biegu. Idziemy, młodziaki.
Które to było moje, bo nie pamiętam, czekuj. To jest moje, dobro. Czekuj.
Nie. O! No tak. To pamiętam, ale to... Gdzie ty chcesz? Boże, jest... A. Dobra, ja cię będę tutaj kierował. Gdzie ty sypiesz ten obornik? Tutaj pszenica jest.
Kurde, znów pomyliłem pola, ja pierdzielę.
O, widzicie, wuja se pola...
E, stój! Stój!
Sorry, żebym zapomniał o tobie.
Wuja se pola pomylił.
Ej, Antek, patrz jak ja sobie tutaj leżę.
Właśnie widzę, mówiłem ci, bo wypadek się jeszcze stanie, braciak.
E, drabina jest, to mnie tam zatrzyma.
Braciak, gdzie my w ogóle jakby jesteśmy?
To nie pamiętasz tutaj?
Rywam was.
Oj, wuja, wuja.
Tej dwudziestką ósemką jeździliśmy zawsze. Obuzem.
No koburza to ja wam zaraz sprzedam.
O, dwudziestką ósemką na kolanach.
Że to mój koburz. No, no koburza, miałam w planach koburza sprzedawać.
No było tak, braciak, było, pamiętam.
Czekajcie, muszę podwyższyć dafa na najwyższe.
Nie, to wiesz, to w dobre ręce. Jezus! Serio, bo zaraz wypadek będzie, ja polecę przez te drabinki stalowe. Podatkują mnie.
Kur... Mina motyw.
Kostki.
Zwolnij, zwolnij, wuja, zwolnij.
Ale buja.
No buja, buja, jak, jak, jak muza normalnie od tura.
Skoczyłem. E, tutaj masz trochę mało miejsca, bo ja sobie nóg nie mogę wyprostować. Ja się taki zgięty, wygięty pomiędzy.
Widzę, braciak, jak leżysz tam.
Ale nie, no fajny dach, fajny dach.
Dzięki.
Tak jest, a śpisz? Na którym łóżku? Górnym czy dolnym?
To łatwiej wejść.
Wuja, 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 oj wuja.
A na górze co trzymasz? Jakieś rzeczy?
Po walizki. Torby i walizki.
Uj, jak gdzie ty to... Przecież tu... Kurde. Nie sypaj! <laughs> Nie na mnie!
Po co tam podchodzisz, gamoniu jeden?
Jest na, na pszenicę poszło. Pszenicy gnój. Na pszenicę. E!
Wuja, przynajmniej ten. Wuja, przynajmniej będziesz na piechotę.
Ła. Ale mnie rzuca tutaj. Rzuca mnie. E! Uważaj, żeś spalił. Ała.
Dobra, wsiadaj do ciężarówki, Andrzej.
Wuja, zwolnij!
Ja zna... O, ale mnie rzuciło.
Ła, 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 ła.
O, mnie rzuciło.
Wuja, ratuj! A wuja na mnie w nosie. Ła.
O kurwało. Młode, ale głupie.
Bo ja znasz taką piosenkę?
O, teraz lepiej.
Andrzej, szykuj spirytus.
Wuja! O, halo, wuja!
Będziemy mieć smalczyku i chleba. O kurde, o młodym zapomniałem. Ważniejszym, co?
Ale, ale mnie rzuciło teraz. Tutaj, rzuciło mnie do tego.
A, chłopaki, wysiadajcie, ja jadę przyczepę odstawić.
Nie mogę wysiąść, weź mi otwórz klapę tylnio. Na, na przyczepę wywaliło.
Mogę, wiesz.
Wysypywałeś ten obornik pszenicy, to tym do mądry jesteś.
Otwieram.
Czekaj, się ślizgnąć jakoś muszę. Nie, otwieraj to. Ale tutaj w ogóle wszystko brudne.
O, go, obornik był.
Może jeszcze chwilę tak moi mili postoimy teraz.
Dalej nie możesz?
Siadaj. Już dalej nie mogę, najwyżej jest.
Dobra, jakoś się prześlizgnę. Jakoś tutaj, o.
Dobra, poczekaj, to ja jadę odstawić przyczepę.
Nie no, złóż to najpierw, bo kable pourywasz i już nie będziemy...
Hop!
Kable.
Kurde, przejdziemy.
Jak szczeta, to tam może to tego. Szczeta to może...
W ziemi lekko drabina się zrobiła, ale to nie szkodzi, to to takiej małej.
Jak szczeta, yy, to może to ten. Może to jechać kosić, a ja jadę odstawić przyczepę.
Eta, eta, eta.
Uwaga, bokiem będziemy jechać!
Ale masz tutaj...
Uwaga, bokiem!
Ale masz tutaj bagno. Ta drabina to się zapada, co podnieść nie można. O!
Co Pudzian, widzisz? Pudzian by dał radę. Pudzianowski zawsze da radę.
Ja rozmawiam.
Dobra, co mam... Yy, a, mieliśmy jechać... E, braciak!
To!
My tam mamy kość, bierz kombajn.
To tak mówił.
Kurwa, jakiś debil mi się wepchnął.
Serio?
Jadę go zakuć,
Tak, tak.
Nie, nie, nie mówił nic.
kurwa.
Nie mówił.
Jadę tym gracem. Go. Lecimy odstawić przyczepę. Porowo, porowo. Całodobowo.
A, ja...
Braciak, jedź tam, jedź ta, idź po kombajn, bo musimy kosić.
Już, już, ja... Y, to ja będę kosił, okej? Czy ty chcesz?
Dobra, dobra, ty koś tam, braciak. Czekaj.
Chłopaki, wracam na gospodarkę.
No, ty nagrywasz, to ty możesz.
Chłopaki, jak, chłopaki, jak, chłopaki, jak coś, to aż wra...
Ty tam koś, koś, ty, braciak.
Dobra, to ja zaraz dojadę.
coś, to ja wracam na gospodarkę. Kolega ze mną jedzie, wiecie?
O, pozdrawiam kolegę. Kolegę. Tak, y, dobra. Trzeba wyciągnąć z tych lepszych wrót.
Dobra, czekajcie, ja muszę mu takie, ja muszę taką specjalną rzecz dla niego zrobić, wiecie, chyba.
Ty, ale to trzeba mówić było wcześniej, bo to trzeba przygotować go. Czyli no ogólnie odpalić, żeby chwilę pochodził.
Czekaj, halo, halo, kolega, ju, kolega już ci zrobiłem, kolega.
Wuja! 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 Można na zimnym katować? Można na obroty dać na zimnym Maseja?
Kole, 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 kolega, odezwij się, halo, kolega, halo, kolega.
Czy nie można?
Siema, siema.
O, kolega.
O, kolega widzę, że młody.
Młody.
E, można na, można na zimnym?
dziewiętnaście lat. Nie!
Maseja? Czemu?
O, w dupie nie ma drzew.
Dobra, jedź, braciak, byś wyjeżdżaj tam. A.
Już.
Braciak, braciak.
To już. Dobra. Trochę pochodził, trochę go w sumie pogasiłem.
Dobra, przyjechałem.
Odpalałem, bo coś... On coś za pierwszym razem nie palił. Kurwa. Czekaj. Ej, po poczekaj, bo tak jakoś dziwnie się przestawił ten opryskiwacz. Piarcki się przestawił. Weź go tam po... Jasno jest. Lusterka nie urwał. Audicy. Dobra. Jadę.
Braciak, jedź. Weź, podnieś header, braciak.
O Boże, ty, nie podniosłem na... Dobra, nie zauważyłem. Czekaj, lakier zszedł pewnie.
Czekaj, to ja wam pokażę, na jakie pole jechać. Czekaj, ta kurwało.
Nawet nie zauważyłem, panie. Że podniesiony jest.
Braciak, jedź pierwszy tam.
Czekaj ta! Nie wiem, na jakie pole!
Pocze- Braciak, czekaj! E!
Wiemy na jakie pole.
Kur...
Wiemy na jakie. Tam, gdzie obornik wysypał na pszenicę.
Ojś! Nie! Tam gdzieś pojechałem, ale się pomyliłem.
To zbieraj ten obornik teraz.
Nie, tam gdzie pojechaliśmy, dawaj to za mną.
Ty będziesz na dwukółkę? No.
A, a co? Ja co roku tak na to sypię. To awaryjna przyczepa.
A na autosankę czy nie? Też. Znaczy na autosankę też?
Na, autosanki na pewno, ale to jest awaryjna przyczepa.
Fajna czy awaryjna?
Awaryjna! W czasie.
Ale mnie rzuciło na tym, na tym rowie. Rowie na rowie.
Nie, niepotrzebnie piłem to jedno piwko.
Ej, daj mnie! Gdzie masz w domu? Gdzieś.
Ogarniesz się tam z tyłu? Nie, ja szkole kolega mi ten dał.
Stop! Stop! Nie pojadę dalej bez napoju.
Masz tam w M F-ie leży pe Pepsi nowa.
Nie takiego, czekaj. Sorry, braciak.
No w domu nie mam!
Ta, ta, ja twoje tajne skrytki znam.
Arni. Kurr.
Dobra.
Durba.
Wiem. Wiem, że urwa.
Dobra, tutaj ten, tu jest postój ten dobry.
Nie nagrywało. Dobra, to już mam.
Tu, tu jest ten parking postoju.
Weź ty mnie tam nie poganiaj z tyłu. Ja ci zaraz...
Braciak, y, braciak.
Ci zaraz zahamuję, to ty wjedziesz w sieczkarnię.
Braciak wuja tam chyba śpi w rowie.
Trąbię. Trąbię.
Kurr. Na pole!
Nie! No to przecież jadę prosto!
Daj mi ten kombajn, jedź, daj mi to.
Ja.
Jedź dwudziestką ósemką.
Nie, ty wsiądź do mnie. Ja koszę. To już wiem, gdzie ty chciałeś kosić. Trochę krzywo jadę.
Rwało! Ja pierdzielę, jak zwykle się te gamonie nie szukają. Dawaj mi tą dwudziestkę ósemkę. Ja pierdzielę, jadę i zatłucz.
Ła. Tu ty.
Miodu.
Tu ty.
Urr.
Chyba.
No jedź z tym karłem!
Byłem to ty jesteś. E! Tutaj kosić czy nie?
Nie no wiesz, wczoraj tam. No tam!
To wczoraj tam. Gdzie tam?
Gówno. No tam, gdzie jesteś?
No dobra, no to bo ja już się ustawiłem, to ja nie wiem, czy tu kosić, czy nie.
Kurwa.
O! Na sumę.
Andrzeju Srajo.
O, czekaj, bo mnie trochę zarzuciło.
A anielski orszak. Niech anielski orszak duszę przyjmie.
Nie. Chwilę. Ustawię tak. Ja mam taki nożny tempomat, ja, ja mam wyczucie po prostu.
Janinka to moja żona.
Jak kierowca bombowca.
Janinka, Janinka to moja najlepsza żona.
Co?
Ojej, ja mojo, bo kupa sraka dla niemowlaka.
Wujek, to ty tam śpiewasz, wuja?
Wierzgienia to żona. Łodzia. Nie żyje.
Gdzie tu się?
Ty mądry jesteś, wujek. Widzę, że coś już tobie się poprzestawiało. Masz jeszcze jedno, bo jak będzie jest tam
Nie mam już, kur... Zabrał jedno.
zapasy całe.
Ja, ja, ja też.
No i mieli dzień teraz ponagrywać tam braciaka jak kosi.
Nie no, chłopa, chłopaki, żartowałem, nie jestem pijany. Pijany.
Ja tak.
Posuń się wuja, bo nie mam czasu.
Patrz, taterę, jak ja wam ujęcia zrobię. Młody, rudy będzie dmuchał, rudy będzie dmuchał.
<laughs> Nie, nie, nie! Gdzie pod kombajn, ty?
Dawaj, jedź, kur...
Gdzie pod header?
Jedź!
Wuja odejdź, wuja odejdź!
O, ty chyba cię wciągnie, to już nie będzie rad... O, czekaj, bo ja się zagapiłem na wujek. Trochę. I tak na oko?
Braciak full tam?
Nie no, gdzie? dwadzieścia, trzydzieści całości.
To koś braciak.
Dawaj tym gratem, jedziesz, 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 dawaj, odejdź.
Już. Ty, gdzie ty chcesz zaryso- zarysować Maseja? Poczekaj, o. Pięknie będzie.
Ej, młody, ej Filip, pokaż te twoje te, te, te szczury takie.
Tu. By.
Czemu tam mam, czemu mam takie?
Ojoj, Andrzej.
Kurde, nachlał się, ja pierdzielę. Debilu!
Braciak koś tam.
Jadę, nie widzisz. Stolcu ty. Poczekaj chwilę. Poczekaj. Ja czapkę zdejmę, bo mi normalnie zaleję ją zaraz, zaraz całą. O. O. Coś mi się tutaj stało leciutko.
Młody?
A może jednak założę tą czapkę.
Ty? Co ty masz za kola?
O. Ja jednak może założę tą czapkę.
Czekaj, to ja zdejmę bluzę, bo gorąco mi.
Na lewo, na prawo, w górę i w dół. Na lewo, na prawo, w dół i w dół.
Górę i dół.
Te się podziały, te P G R, tuściutkie śpi, you know, G, taka
Cztery, Dobra.
Właśnie, gdzie jest Bimber?
Dzięki, że byliście. Mili. Do zobaczenia w kolejnej serii.
Masz tam gdzieś?
Spróbuję. Nara.